Hejka kochani, z tej strony K T Fryzyjskie i dzisiaj zrobimy sobie haul zakupowy z Temu. Ja ogólnie wczoraj dostałam tą paczkę i już ją rozpakowałam, ale teraz mamy specjał z okazji dwustu subskrypcji. Yy, I chci-, bardzo bym chciała dobić dwieście pięćdziesiąt do pierwszego dnia szkoły, do rozpoczęcia, więc dobra, ja już nie, nie przedłużam. Tu mam taką, taki organizer mały. Już wam pokazuję, co ja tutaj mam. Tu mam te moje takie stare. Tu mam te stare moje czarncy. I tych starych moich mam dwa. A w ogóle śmieszne, bo znalazłam dwa, y, dosłownie takie same czarncy jak z zawodów Flutter na Temu. Takie wła-, właśnie były dokładnie takie same. Dokładnie takie same. No. A dobra, już zaczynam od nowych. Tu mam różne takie kolorki takich kwiatków. Poczekajcie, wyjmę wam wszystkie kolorki i wam pokażę. Okej. Mam już wszystkie kolorki, więc wam pokazuję. Taki niebieściutki. Taki. Taki niebieściutki czarmsik. Taki zieloniutki. Taki zielony czarmsik. Bialutki taki, taka stokroteczka. Taka stokrotka. Taka stokrotka. Taki jasno-różowy. Czekajcie, to trzeba, trzeba dobrze ustawić to. No, taki jaśniutki różowy. Widzieliście go przez chwilę, poczekajcie. Taki. Taki jasny różowy, jakby taka stokrotka. Yy, pomarańczowy. I fioletowy. Taki. Tak. To było, to są ogólnie czar, czar, czarnce do hobby horse'ów. Ja mam tu y, gościa i będę na niego tutaj y, jakby przyczepiać te czarnce. Dobra, teraz lecimy z brelokami do plecaka. Taki ple-, taki... To nie jest jakby charms, bo to jest trochę za duże i to brzęczyk, oni się będą bały. To jest do plecaka, do trzeciej klasy dla mnie. I mam ogólnie dużo kolorów, mam wszystkie kolory tęczy tego. Nie wiem, czy to zmieszczę.
Jak coś to robią, jakąś budowę obok nas, ale się wystraszyłam. Chyba widzieliście po moim wzroku. Straszne. No, ja mam to ogólnie... Dobra, po prostu powiem wam, wam kolory. Pomarańczowy, biały, żółty, zielony, jasnoróżowy, fioletowy, jasnoniebieski, czarny, czerwony. No słyszycie. No właśnie takie. I tu mam jeszcze, patrzcie, tu mam... To, to już jest wszystko nowe. Oprócz tych dwóch pierwszych. Tu mam takie miśki. One są najpiękniejsze. Są mega śliczne. Są na złotym karabinczyku tutaj. I przy nich mamy... Ile mamy kolorków? No dobra, mam. Taki jakiś taki fioletowy trochę. Czekajcie, bo to trzeba ostrość złapać. Taki fioletowy. One się bardzo świecą. Yy, żółciutki. Żółty. Niebieski. Taki niebieściutki. I taki różowiutki. Tak. Tu mam teraz takie motyłki. Motylki. <laughs> Ja mówię motyłki, ale to są motylki, dobra, tak. Taki, one są mega śliczne. Takie. Taki. Ogólnie są takie trochę powtóry, ale mi się właśnie podobają takie. Taki. One są trochę inne. Taki. Ja się śmieję, że on, że on jest taki trochę egipski. Czekajcie, to trzeba się tu, tu się zakręcił coś. Taki. Tu mam taki zupełnie inny, taki fioletowy. Tu mam taki trochę złoty. Taki. Tu jest jakiś taki. Tu jest taki. O, ten, ten jest bardzo ładny. Czekajcie, to trzeba. Taki. Według mnie jest bardzo ładny. Taki. No i drugi ten sam taki. Czekajcie. Drugi ten sam, czyli taki. No, to, to, to nie jest jeszcze wszystko.
Kochani, wracam po krótkiej przerwie. Yy, więc dobra, yy, ja skończyłam na motylkach, więc wam teraz pokazuję. Ja tego sobie ogólnie nie dokupiłam. Moja babcia mi to dokupiła. Ale i to tak są ładne. Takie są różne owocki. Są jakieś różowe wisienki, są czerwone wisienki, jest jakaś cytrynka, jest marchewka, jest jeszcze truskaweczka. Ja mam tu już przy uwiązie. Ten uwiąz mi w ogóle nie wyszedł, bo się cały postrzępił. Ale jak na pierwszy uwiąz w moim życiu nawet okej. I jeszcze taka truskaweczka była w tym. Taka. No właśnie tak. Dobra, to teraz idziemy do ostatnich charmsów. Ale to... I mam ogólnie różne kolory tego. To są takie mini, mini charmsy. I mam różne kolory tego. No, takie różne kolory. Tu zrobiłam wtopę, bo to miały być kółeczka do kantara. A są takie malutkie i nie wyszło. No ale na pewno mi się przyda, nie wiem, do naprawienia breloków na przykład. Tu mam półkola. Takie półkola. Yy, karabinczyki. I linkę taką bordową. No i w sumie, kochani, to już będzie koniec naszego specjału na dwieście subskrypcji, więc ja już się z wami żegnam. Pa!